Specjalnie od Sławomira. Dzisiaj dla was Megiera. Kto zna, śpiewa razem z nami. Ty stara cholero, czy diabli nie biero? Co robić tero, jak Megiero z tobą żyć? Młodząca afero, to żadna pijako. Wyczucia zero, tero, tu wygarnę ci.
Sławomir, twój urok osobisty już na samym początku rozmowy mnie onieśmielił. Patrzyłam na ciebie z publiczności na scenę i patrzyłam i patrzyłam, ale teraz nie mogę ci popatrzeć po prostu w oczy. Jesteś tak...
Cześć, to Sławomir, Anita.
Cześć, Anita.
Witaj, słuchaj, to się kameruje już, tak?
Tak, już się kameruje wszystko oczywiście.
Czyli słyszeliście, to jest prawda.
Sławomirze, wiesz, w bardzo krótkim czasie stałeś się gwiazdą popkultury i takim bohaterem dla zbiorowej publiczności.
Tak.
Powiedz, skąd pomysł na Sławomira, na ten styl i na różowy szlafrok?
Wiesz co, no w sumie to bardzo długo mi to zajęło, bo to aż 3 miesiące, kiedy od pierwszego teledysku, dokładnie od pierwszego teledysku, w którym zagrały gwiazdy polskiego kina, wylądowaliśmy w Operze Leśnej, gdzie zaśpiewaliśmy nasz największy przebój Megiera.
Mhm. To szmat czasu. Mhm.
Po prostu taki jestem.
Mhm.
Chodzę w takim szlafroku na co dzień, czasami to kamerujemy po prostu jakieś moje historie właśnie w branży muzycznej. YouTuberzy też jakby lubią, że tak powiem, odważnie pokazać to, co się dzieje naprawdę. Ja też się czuję, że tak powiem, youtuberem, więc możecie Państwo zobaczyć na kanale YouTube różne sceny z życia.
Mhm.
Na przykład ostatnio jest relacja właśnie z Opery Leśnej.
Mhm.
Widać to bogactwo, to wszystko.
Aha, i ten różowy szlafrok, bogaty, tak?
I show biznes, tak. Akurat nie miałem szlafroka, akurat mam taką scenę w majtkach.
Aha. Aha, a w majtkach. A powiedz, a odnośnie tego szlafroka, kto cię inspiruje pod względem wizerunkowym?
No niestety. Tak.
Doda?
Żona.
Teściowa właściwie.
A, teściowa.
Znaczy, nie, teściowa...
I chodzi w różowym szlafroku, to podglądasz teściową?
Nie, od teściowej był szlafrok po prostu.
Aha.
Dostała go żona, ale ja uważam, że na mnie bardziej pasuje ten szlafrok i po prostu został mój. Przywłaszczyłem go. Także przepraszam teściową, ale niestety poszło to dla mnie.
Mhm. To się wytnie. Powiedz, nie przeszkadza ci to, że jesteś traktowany przez publiczność z przymrużeniem oka?
Wiesz co, ja myślę, że generalnie chodzi o radość i jeżeli no mamy koncert taki jak dzisiaj tutaj w Ciężkowicach, gdzie ludzie śpiewają moje piosenki, znają je na pamięć, no i faktycznie stoi za mną prawdziwy zespół, to oczywiście jest radość, ale bardzo profesjonalna i inaczej by się to nie udało.
Mhm. No właśnie, skąd pomysł, ten szalony pomysł na to, żeby śpiewać?
Po prostu kocham śpiewanie i to jest jakby moja największa pasja, a oprócz tego no, większość kompozycji to są moje piosenki i tu po prostu potrzebna była szansa na to, żeby dotrzeć do szerokiej publiczności, no i myślę, że to był dobry sposób na to.
Mhm. Twoje piosenki, twoje teksty?
Tak.
Co cię inspiruje? O czym piszesz?
No jeżeli chodzi o Megierę, tak, jeżeli chodzi o Megierę, to tutaj jest właśnie moja muza i natchnienie.
Widzę, że hektary i takie wszystkie takie... Mhm.
To prawda.
Do Megiery?
Tak.
Ale tam niepochlebnie wyrażasz się o kobietach.
Tak, piosenka jest o mnie.
No,
Ale to jest prawda.
Aha.
No bo o mnie piosenka po prostu. Znaczy wszystko jest tam prawdą, oprócz jednej rzeczy. Faktycznie się zdenerwowałam, bo ja z trójki nie ruszam.
to prawda.
Aha.
Nie ruszam z trójki. Cała reszta...
Ja ruszam z dwójki, ja ruszam z dwójki.
A wiesz, no to dobrze, to na przykład w zimie jest dobrze, jak jest poślizg, to jest zdrowo.
Także. No, oczywiście.
Ale po prostu golf też dużo wybacza, także nawet uważam, że jakby żona...
Ale nie ruszam.
No ale jakbyś ruszyła z trójki, to i tak diesel ci...
Ale nie ruszam.
Aha, aha.
Ale nie ruszam. Z trójki nie ruszam, nie. Ale faktycznie cała reszta to jest prawda. Jestem szczęśliwa, że mogę być muzą.
Przecież to się kameruje teraz to.
Dobrze, to mamy temat żony, ale powiedz,
Dobrze, niech się...
Tak.
jak Sławomir ocenia polskie kobiety? Jestem bardzo ciekawa, jak taka gwiazda światowego formatu patrzy na nas, na polskie kobiety.
No jak patrzę tutaj na te piękności, jedna piękność blond, druga brunetka, no jestem zachwycony, nie szkodzi kochana, ale jest błysk wokół, jest, wiesz, urok osobisty.
Ja tu odrosty już mi tutaj. A jest, ale nie taki jak twój. A dziękuję.
Wiesz co, u mnie akurat włosy trochę sobie schodzą gdzieś indziej, nie wiem jeszcze gdzie, ale po prostu nie ma ich.
Mhm. W dół, to dobrze, grawitacja się zgadza.
Tak. Tak, ale kobiety w Polsce są najpiękniejsze i też jakby po powrocie ze Stanów, no jak porównuję szczególnie na koncertach, jak widzę nasze fanki, to serdecznie je pozdrawiam, bo są śliczne.
Właśnie, powiedz, jak było tam w Stanach. Amerykanki fajne, ładne?
Wiesz co, są i ładne takie zadbane Amerykanki, a są też takie bardzo duże panie.
Mhm.
Po prostu jak chodziłem, no duże są, no co będę mówił, że nie.
Mhm. Czułeś się drobny przy nich?
Wiesz, one mają na przykład Coca-Colę taką jak u nas jest duża, to oni tam mają malutką. Jak oni potrafią 2 litry wypić tego?
To nie mają tego Mhm.
Wypiłabyś 2 litry? To naprawdę?
Wypiłabym. Nie mamy teraz tutaj coli, ale umówimy się kiedyś, wypijemy.
Ale ja ci wierzę, jak mi mówisz, bo Polki są zdolne do wszystkiego.
No oczywiście, tak.
Tak. I
Mhm. A propos tego teledysku do tej Megiery, nie przekręciłam.
tak. Tak. Bardzo dobrze.
Powiedz proszę, musiałeś wiele hajsu tam zarobić w tym USA. Życie było stać na to, żeby wynająć sobie Ewę Kasprzyk, która występowała bodajże w teledysku w 3 stylizacjach.
Tak. Tak.
Jeśli dobrze pamiętam, słucham, słucham, słucham.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To nie są tanie rzeczy.
Także orientuję się. No nie są tanie.
Ale słuchaj, Anita, to jest American Dream. Po prostu tam odkładaliśmy pieniądze i postanowiłem zainwestować w pierwszy teledysk, żeby dotrzeć po prostu do ludzi. Zaryzykowałem, rozumiesz?
Ale wiesz, ale taki człowiek jak ty nie mógł zaryzykować tutaj u nas w kraju i zarobić taki hajs?
No słuchaj, no właśnie zaryzykowałem w Ameryce, pieniądze wziąłem tam, jak pracowałem w firmie windykacyjnej Maczeta, tam odłożyłem i tu po prostu zainwestowałem w ten teledysk i teraz się to nakręca.
Mhm.
No jestem dzisiaj, za darmo tu nie jestem, nie?
Firma windykacyjna Maczeta?
Windykacyjna ma...
Tak. U Pawła.
Ja cię, a po angielsku to jak to?
Maczeta, bo to Paweł miał tą firmę.
A maczeta.
Tak, tylko
I co tam, za co byłeś odpowiedzialny?
po prostu jak były jakieś długi, to ja chodziłem, mówiłem, żeby oddali pieniądze.
Tylko że był problem, bo po prostu śmiali się, nie brali mnie na poważnie i Meksykańcy to przejęli.
Mhm.
Interes upadł.
Aha, i wróciłeś.
Wróciłem.
Albo wróciłeś dlatego, że brakowało ci czegoś, co tutaj było w ojczyźnie.
Wiesz co, przede wszystkim brakowało mi chleba polskiego.
Mhm.
Bo tam po prostu w Stanach wszystko mają, wiesz, chodzisz, cheese, cheese, sery, wszystko porozkładane, ale takiego chleba nie ma jak u nas.
No i wróciłeś tutaj po tej wielkiej karierze, po tym wszystkim i brylujesz tutaj w naszych mediach, teraz w światowych, tutaj dzisiaj u nas lokalnych.
Tak. Tak.
Powiedz, ciężka to jest praca?
Wiesz co, bardzo radosna i bardzo zróżnicowana, bo na przykład przed chwilą byłem na scenie, ludzie się bawili, śpiewaliśmy, graliśmy wszystko na żywo, bo to jest ważne, że Sławomir gra na żywo z całym zespołem, to nie jest wtyczka, tylko wszystko jest na live'ie.
Mhm. Mhm.
No teraz siedzimy tutaj, piękna Anita zadaje pytania, ja sobie siedzę, miło tutaj, nie no, jesteś piękna, kameruje się to wszystko na trzy kamery, każda inną nazwę ma.
Mhm. Nie taka piękna, nie taka piękna. Wiele... Żona patrzy, siedzi obok.
Tak, no dlatego sobie swobodnie mówię Ci komplement, wiesz, bez zagrożenia dostanę w hotelu.
Nie, powiedz, czy nie czujesz czasami, że jesteś, nie wiem, niedowartościowana, jak te fanki wszystkie stoją, jak one tak wołają Sławomir, Sławomir, jak i wiesz. No widziałaś dzisiaj, co się działo na scenie, widziałaś, co się działo.
Sławomir.
Nie, ja to uwielbiam.
Uwielbiasz to?
Oczywiście, że tak.
Nie czujesz nutki zazdrości?
Znaczy, ja nie mam kompleksów, więc nie muszę czuć żadnej zazdrości.
Ameryka, American Dream też jest.
Nie, nie mam czegoś takiego.
Sławomira, ty masz kompleksy? Żona nie ma.
Wiesz co, nie mam kompleksu, dlaczego?
No mówię, że ci włosy idą tam, gdzie nie trzeba.
No to, a czy ja mówię, że to jest kompleks? Pytałaś o włosy po prostu, no to
Aha.
Dobrze wygląda.
odpowiedziałem.
Aha.
Ale nie jest to faktycznie bardzo przyjemne.
Nadrabiam czym innym, nie? Przecież nie dla wyglądu jest moja żona ze mną.
Czym? Wąsem? Wąsikiem?
Lubię, jak ją smyram wąsem i ciach, no.
A! <laughs> Na swoim koncie, Sławomir, masz kilkadziesiąt, kilkanaście ról telewizyjnych i filmowych, bo jesteś aktorem.
Tak. Tak jest.
Powiedz, czy bliżej ci do Sławka Zapały, aktora, czy do kreacji Sławomira, Polaka, który powrócił po wielkiej emigracji, dorobił się hajsu i teraz tutaj bryluje nam?
Mhm. Wiesz co, to jest przede wszystkim to, że byłem w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, w Watermill Center, to jest prawda, można to sprawdzić. Tam byłem na warsztatach artystycznych, zaproszony przez takiego znanego reżysera Roberta Wilsona i to mi się właśnie udało dzięki temu, że pracowałem z nim jako aktor.
Mhm. Mhm.
I tam miałem szansę pracować nad wokalem i tam się jakby Sławomir narodził. Tam miałem pierwsze występy właśnie w barze dla kierowców trucków. No i oprócz tego, wiesz, ja cały czas działam czynnie również jako aktor, natomiast no, największym moim konikiem i radością to jednak jest muzyka.
Mhm. I tam ćwiczyłeś też wokal w Stanach, tak?
Tak, tak.
Ale
Na przykład mieliśmy takie warsztaty z Rogerem Watersem z Pink Floyd i było 20 osób i właśnie Roger Waters, mogliśmy się piwka z nim napić, porozmawiać o muzyce.
Mhm, nie.
On mi też udzielił pewnych wskazówek, słuchał właśnie Megiery po raz pierwszy, nie rozumiał tekstu, mu mniej więcej wytłumaczyłem, to się śmiał.
Mhm. Nie zawstydziłeś go swoją osobowością, swoim czarem, urokiem i tym wszystkim, co w tobie...
No i wiesz co, on ma trochę te włosy dłuższe.
Aha. A to wiesz, wszystko przed tobą.
No ale jednak, wiesz, popatrzył na mnie, mówi Polak.
Czemu?
Właśnie nie wiem.
Nie nurtowało cię to, żeby, nie wiem, napisać do niego?
Nie, powiedziałem o Amerykanin i się tak skończyło. Mówię, mów mi tutaj, co trzeba zrobić, żeby karierę robić i dawaj, jak tu już jestem w tej Ameryce.
Aha. Ale wróciłeś, no ale patrz, no byłeś tam i pobierałeś lekcje śpiewu, wróciłeś tu i tutaj też cię znana, no właśnie, cały czas się, czyli co, nie jesteś taki doskonały.
Tak, tak, tak. Też się uczę śpiewu tutaj, tak. No nie, trzeba cały czas, wiesz, kształtować się, cały czas się trzeba rozwijać, a ponieważ mam coraz trudniejsze piosenki, bo moje życie jest coraz trudniejsze, coraz szybsze są te piosenki, to muszę pracować właśnie nad wokalem, nad emisją, nad oddechem, bo widzisz, to jest godzina 15 cały czas ostrego śpiewania na żywo.
Mhm. Czyli ćwiczysz nad emisją głosu i kulturą żywego słowa, można powiedzieć.
Trzeba mieć technikę. Kultura żywego słowa również wchodzi w grę, ale bardziej emisja i energia.
Mhm. Ale ją widać w tekstach tak.
No, staram się jak mogę.
Ale nie jest tak też poniekąd, że trochę żalisz się w tych piosenkach, w tych tekstach, nimą hektara, no, nimą hektara i...
No w ogóle. No ale się staram.
Aha, starasz się.
Właśnie się staram i będę tak robił, że się dorobię tego hektara.
Ale wiesz co, no, mówisz, że się dorobisz, to cały czas, czas przyszły niedokonany, ale twoje życie jest, można powiedzieć, takim American Dream.
No dorobię się. No tak. Jest, zgadza się. I to właśnie, słuchaj, pokazało, że można przenieść ten American Dream również na ojczysty rynek.
Tak?
Przede wszystkim, że Polacy mają ogromne poczucie humoru, że się lubią bawić, lubią się śmiać i myślę, że to jest taka odpowiedź na tą czasami szarą rzeczywistość, na tą codzienność, co wstają ludzie rano, wiesz, do pracy, wychodzą, włączcie sobie Sławomira na wieczór, ja wam pośpiewam, zobaczcie sobie sceny z życia, jestem dla was i będę.
Mhm. Mhm. Bo nie mają różowego szlafroka i dlatego tak się dzieje.
Mają. Na przykład ostatnio w ogóle na stacji benzynowej 4 widziałem w różowym szlafroku i myli. Menadżer tam jest, to potwierdzi.
To pewnie twoi to fani, zapewne fani.
Fani byli, tak, mieli różowe szlafroki.
Mhm. Powiedz, czy człowiek, który czuje się, że jego życie jest takim American Dream i czuje się spełniony, czy ma marzenia? Czy marzysz o czymś?
Wiesz co, przede wszystkim miałem teraz wielkie marzenie, czyli debiutancką płytę i ona się udała dzięki fanom, bo wykręciliśmy największy crowdfunding w Polsce.
Mhm.
Mamy rekord Polski na dzień dzisiejszy. Wiesz co to jest crowdfunding? To jest taka akcja, gdzie fani wspierają artystę, który może dzięki temu nagrać płytę. To znaczy przekazują mu środki, dostają od Sławomira na przykład koszulki, było na przykład picie ze Sławomirem, można było sobie indywidualne zamówić.
Rozumiem, tak. Picie...
Alkoholu 40%.
I każdy mógł sobie to zamówić?
Tak, i jak cię było stać, to tak. To się sprzedało.
Od razu.
Już pierwsze picie mam za sobą, jeszcze zostały mi 3 picia.
Mhm. A żona towarzyszy?
Zawsze.
Zawsze.
Tak.
Aha, czyli żona trzyma w ryzach wszystko, tak?
Tak, tak. I ona po prostu, my się dzielimy. Ona bierze pieniądze, ja biorę popularność.
Dokładnie.
A, rozumiem. No i ten rozgraniczenie jest prawidłowe jak najbardziej. Powiedz,
Ty też tak w domu robisz? <laughs>
ja mam wszystko w ryzach, trzymam sama ja. Jestem samowystarczalna.
A, to pięknie. Ale przyjdzie czas.
Czyli do wzięcia.
No to...
Powiedz, zdradziłeś...
O kurczę, to jak zobaczą cię moi fani, Anita, to będą śpiewać zamiast Aneta Anita.
Myślisz, że... No właśnie!
Ja tak czuję, to jedna, wiesz, tylko spółgłoska i...
A propos, ale... No właśnie, no, ale robi różnie.
Spółgłoska czy samogłoska?
Samogłoska, samogłoska.
Samogłoska, tak.
Widzisz, że chwilę w Ameryce człowiek posiedział i podstaw już zapomina.
I już. No dlatego trzeba ćwiczyć nad tą kulturą żywego słowa.
Będę ćwiczył kulturę żywego słowa.
Właśnie. Ale wiesz, powiedziałeś podczas występu, że masz dla fanów, widzów niespodziankę na jesień.
Tak, tak.
Proszę zdradź to chociaż trochę.
Kochana, nie mogę, ponieważ obowiązuje mnie tajemnica.
A ja mogę na przykład stworzyć taką siatkę semantyczną?
Natomiast
Nie.
co to znaczy?
Wiesz, to jest coś takiego, że ja sobie, wiesz, rozszczepuję wyrazy i na przykład mówię teraz płyta, piosenka, Sławomir, Sława, wielki hajs i czy to wokół tego się znajduje?
Tak. Tak.
Tak.
Czyli już Państwu nakreśliłam poniekąd, czego możemy się spodziewać, tak?
Tak.
Na koniec proszę, powiedz, gdzie widzisz siebie za, nie powiem kilkanaście, ale kilka lat. Gdzie widzisz siebie? Czy na wielkiej scenie? Wokół czego?
No moim marzeniem jest Sławomir na Narodowym. Taki koncert po prostu.
A na narodowo.
Sławomir na Narodowym, na stadionie.
Mhm.
No i do tego będę dążył. Myślę, że ze 3 miesiące.
To nie masz wielkich marzeń.
Wiesz co, no tam trochę miejsca jest. Myślę, że tam jest, no ile tam może być tych kilometrów? No ci biegają, to się pocą ci piłkarze.
Aha, no po
To tam trochę miejsca jest. Może być Wembley, też wchodzi w grę. I generalnie chciałbym po prostu nakręcić do każdej piosenki teledysk.
Aha.
To jest moje artystyczne marzenie, do którego będę dążył.
A powiedz, czy na naszym ciężkowickim Wembleyu fajnie było dzisiaj?
Wspaniale było, bo się super ludzie bawili i tam bardzo dobre drzewo to jest, to bardzo ładnie wygląda, no bo to jest w drzewie tam.
A w drzewie, no tak usytuowane w drzewie, to specjalnie.
W drzewie to jest wszystko. Znaczy to mówię też w naturze, też pięknie, ale mówię, że ta scena taki ma piękny, to poddasze jest takie, wiesz, fajnie zrobione z drzewa i mi się bardzo to podoba.
No tak. Mhm.
Ja lubię takie klimaty i bardzo...
Fajnie wyglądałeś, wiesz, jak tak wchodziłeś w to i tak wysmuklało i tak, wiesz.
Tak? No starałem się. Starałem się, słuchaj, i bardzo, bardzo ładna scena. Bardzo mi się dobrze dzisiaj śpiewało. Bardzo dobre były też odsłuchy, wszystko było technicznie super. No i fani dopisali, słuchajcie, 4 bisy, 4 bisy.
4 bisy, drodzy Państwo, 4 bisy to o czym świadczy.
No, to jest... Jeszcze mam mokre skarpetki. Nie zdążyłem przebrać.
Drodzy Państwo, dobrze, że tylko skarpetki.
To człowiek, nawet już kolana miałem mokre, ale wyschły.
Dobrze, że tylko skarpetki.
No nie drążmy już.
Nie, drodzy Państwo, więc nie będziemy drążyć.
<laughs>
Zostawimy Sławomira, który ma mokre skarpetki. Życzę.
Ale gorące serce, słuchajcie, i naprawdę radość po dzisiejszym koncercie.
I to jest najważniejsze, drodzy Państwo, gorące serce, które jest otwarte, które czeka na Was i czekamy z nadzieją na to, co wydarzy się na jesień.
Tak jest. Pozdrawiam wszystkich telewidzów serdecznie i słuchajcie, trzymajcie kciuki za Sławomira, śledźcie jego karierę, postępy na kanale YouTube Sławomira, na fanpage'u, a na jesieni będzie bomba.
I żebyś dorobił się tego hektara.
Cześć, tu Sławomir. Dobrze, a nie masz sprzedać czasami.
Tato?
Nie mam hektara, nie mam hektara, ale się o hektar będę bardzo starał. Na razie nie mam hektara, nie mam hektara, ale się o hektar będę bardzo Starał i mocniej.